Dziś jesteśmy w Kole. Okręg koniński to jest P Z W. Jesteśmy nad Wartą, gdzie znajduje się zamek. Postanowiliśmy pierw zobaczyć te ruiny. Ciekawe, jaka jest historia jego. Tu widać, że był atakowany. Te ciemne to wszystko to jest od, od, od prochu, nie? Na moja, ta wieża cała. I powyrywane te cegły, to są od prochu. Ten zamek jest umiejscowiony przy samej Warcie. Na pewno tutaj łowiono ryby. Nie na wędki, takie jak my dzisiaj używamy, a raczej na siatki i inne takie rzeczy, ale na pewno tutaj łowiono. O! No magiczne jest to miejsce i w takiej pięknej scenerii ja tu dzisiaj będę wędkował w okolicach tego zamczyska. Postaram się wydobyć jakąś rybę dla Was. No, magiczne jest to miejsce. Magiczne. Jak zawsze powędrujemy sobie trochę. Idziemy szukać jakichś główek. Tu są trzciny, także raczej tutaj nie ma możliwości, żeby wejść, a tym bardziej, że jestem w tych gumowcach. Ale może coś tutaj znajdziemy. Ciężko by tu było rybę wytachać, ale no parę razy sobie tutaj rzucę. Ależ tam walczy ten wobler z tym nurtem. Na nowym kołowrotku. Jak to śmiga daleko. Teraz akurat blisko rzuciłem, <laughs> ale ogólnie bardzo daleko to śmiga. Chciałem, żeby się coś skusiło, nie? I teraz zobaczcie, jaki daleki zarzut. Ja prawie pod drugi brzeg rzucam. No, sacharka pięknie chodzi. To jest cztery tysiące. Także myślę, że na Wartę jest idealne. Idziemy dalej. Ech, w takich nieznanych miejscach naprawdę trzeba uważać, żeby się tutaj nie wjechać do tej wody. Uważam, że nasze zdrowie jest najważniejsze. No dobra, tu jest fajnie. To jest super miejsce tutaj. Takie miejsca warto obrzucać. Tutaj ten nurt zwalnia, jest taka zatoczka, a tam widać, że coś jeszcze wychodzi z tej wody. Widzę, że tam taka zakosa się robi. Nie.
Aj, się stawia w nurcie. Tu musi być szczupak. Tu też się z-, musi zbierać e, drobnica, nie? Ale czy to będzie dzisiaj dzień konia? Czy to tajemnicze miejsce da nam dzisiaj rybę? Nie wiadomo. <laughs> Nie wiem, czy tu będzie wejście jakieś. Wchodzimy na wał. No nie, no ten warkocz to koniecznie trzeba obrzucać. Łe, coś przytrzymało. O! Coś przytrzymało. Boleń to był. Jeszcze raz mu tam. Bolenik to był, bo było walnięcie jak... Mówiłem, że z tego warkocza wyjdzie diabeł. Żarty się skończyły. Do gry wchodzi KILLER. <laughs> Jak nie on, to kto? <laughs> Ja w niego wierzę. Zakładam go i jedziemy z killerem. Jak szliśmy, to co? To kanię piękną znaleźliśmy. Zrobimy sobie kolację dzisiaj, nie? <laughs> Także z głodu nie umrzemy. Jerzy KILLER. Leć, killerku. O! No właśnie, na skraju tych warkoczy. To są idealne miejsca. W samą tą zatokę rzuciłem. O, się wystraszyłem. <laughs> A za nie mówiłem. Ech, no dobra. My wracamy teraz do samochodu, bo chcemy jednak zwiedzić drugi brzeg. Wydaje mi się, że on jest bardziej atrakcyjny niż tutaj. No zamek się prezentuje nieziemsko. Co tu się musiało dziać na tym zamczysku, nie? Jakbyśmy po stronie tego zamku wypatrzyliśmy tutaj te plażyczki. Tam widzę jakąś zakosę, coś leży. Także mamy kawał brzegu do obejścia. Tu wydaje mi się, że coś się tutaj wydarzy. Killerek założony. Łe, miejsca pełno tutaj jest. No, mogłoby się tutaj już coś w końcu zadziać, nie? Ja przemieszczam się jeszcze kawałek dalej.
Z tej strony ten zamek jeszcze piękniej wygląda. Tu są takie plaże wypłycenia, no spoko, nie? Tu myślę, że może być bardzo tak sandaczowo w sumie nawet. Ten drugi brzeg tak wydaje się bardziej taki przyjazny, no bo nie jest tak porośnięty jak tamten. Jest taki plażowy, nie? Dobra, szukamy dalej. Tu co prawda widzę piękną zatokę, ale omijam ją szerokim łukiem, bo widzę łabędzie z młodymi tutaj stoją, także ominę je, zostawię zwierzęta w spokoju. Tam widzę jeszcze jedną jakąś zatoczkę. No jest idealne miejsce na bolenia, no ale gdzie one są? Fajnie się wędkuje w otoczeniu tego zamczyska, no ale bez efektów na razie. Ale nic się nie chce dać skusić. Lipa. Nie udało nam się złowić średniowiecznej ryby. <laughs> No było jedno branie z tego warkocza, dlatego tutaj przyjechaliśmy na tą drugą stronę, bo myślałem, że coś w tym warkoczu się uda. No kiepsko, nie? Ale co, no zobaczyliśmy nowe miejsce, zwiedziliśmy ruiny tego zamku, stąd go lepiej widać. My miło spędziliśmy czas, a wy możecie zerknąć na ten czas, jak my go dzisiaj spędziliśmy.